Cześć, witam. <clears throat> Co to jakiś cześć, witam. Dawno nie nagrywałem takiego zwykłego z samochodu pitolenia. Ceny paliw widzieliście przed chwilą. <clears throat> Kurwa, słońce dzisiaj przygrzało. Ostro. I znowu się nie chce nagrywać. Ale powiem wam, że dzisiaj mam taki temat, jak to u Polaków jest. Zaraz wam powiem. Trzeba się zatrzymać, wiadomo, znak stop. Słuchajcie, dzisiaj mam taki temat, <clears throat> taki właśnie typowo, a właściwie dalszy ciąg egoistyczny, tylko o czym tam było wtedy, że aha, no właśnie, ale to dzisiaj już jest coś innego takiego o egoistach. Na przykład dzisiaj miałem taką sytuację, że tam z kolegą coś walczyliśmy z takim tematem. Przychodzi jakiś kurwa jego znajomy i zaczyna pierdolić. A może to, a może tamto. Słuchajcie, w ogóle w dupie ma to, że my jesteśmy tam skupieni, zajęci. Opowiada jakąś kurwa swoją historię. Naprawdę. Akurat tam coś naprawialiśmy chyba. Pojechaliśmy popływać, ale dalej ta motorówka coś nie tego. I słuchajcie, ja mówię, dobra, zapal. No to ten zapala silnik, a ten się wpierdala tam, słuchajcie, opowiada jakieś swoje kurwa historie z życia. Nie wie, czy chcemy go słuchać, czy nie chcemy. Pierdoli kocopoły, kurwa. Ja mówię, dobra, zapal, nie, zgasło. To się tam chyba, kurwa, cieszy, pierdolony. Jak na tym filmie z Dnia Świra, coś tam, wiecie, nie? Że Polak Polakowi, kurwa, no to wiadomo, nie? No i słuchajcie. Później tak, zgasło. Czy tam mówiłem, żeby zgasić. A ten kurwa dalej opowiada i czeka, kurwa, aż następne razy. Ja mówię, może ten, mówię, nie mamy czasu teraz na ten, na opowieści, nie? Trochę się coś tamtego zbulwersował, ale kurwa, no jak można być takim kurwa egoistą? U Polaków to jest normalne, na przykład dzwoni ci ktoś do telefonu, Chciałby pogadać, pyta się normalnie, to się pyta, słuchaj, masz chwilę, wiesz, tego, nie, albo masz parę minut tego, bo tutaj chciałbym pogadać. Nie, kurwa, opowiada ci ktoś jakąś historię, kurwa, że tam coś się stało i tego na mieście albo coś, nie? I kurwa, ja nie rozumiem, ja mam, kurwa, słuchać jakiegoś, kurwa, jakiegoś Mongoła, czy to kolega jest, no znajomy przeważnie dzwonią, nie? Słuchajcie, jak można, kurwa, być takim egoistą? Ludzie myślą tylko, kurwa, o sobie. To jest naprawdę wykorzystywanie i oni myślą swoim takim tokiem myślenia, bo dla nich to jest normalne. Naprawdę, kurwa, no na miłość boską, czy katolicką, żydowską, czy tą Buddy, czy jakąkolwiek, nie? Bo to mówimy o Bogu, no to oczywiście każdy myśli o, katolik myśli o swoim. Nie, nie. Ogólnie o Bogu, jeżeli tam jakiś jest, nie? Bo to nie można tak mówić. Wiadomo. To nie jest jakaś tam, że ktoś ma, jak to się nazywa, monopol na bycie Bogiem, nie? Że to jest jeden tam gdzieś tego. Każdy ma swojego jakiegoś, no. Ja na przykład kiedyś mówiłem koledze, że założę sobie kościół Boga Żółtego Słońca. On mówi, nie no, już się spóźniłeś, taki już jest, nie? I to jest bardzo fajne, bo można wziąć od państwa kasę, można, tam trzeba podpisy mieć, nie? Że jest tam iluś członków. Można dostać ziemię, znaczy lokal można dostać, ziemię chyba też. No i to jest właśnie to, a jeśli ktoś na przykład powie, że ten mój Bóg Żółtego Słońca to już nie, no jakiś inny musiał, jakiegoś, nie wiem, żółtego muminka na przykład, nie? Jak nie ma takiej wiary i ktoś mi powie, że co ty kurwa sobie wymyśliłeś, no to ja podaję go do sądu i normalnie obraża moje uczucia religijne i dostaję odszkodowanie, a on dostaje do paki idzie na przykład, nie? No jedź, kurwa, zjebie jakiś koło mnie, jakiś kurwa przygłup jedzie, ja nie rozumiem. Nie lubię kurwa czegoś takiego. O, patrzcie, patrzcie. Jedzie, kurwa. Aż musiałem zwolnić. Nie wiem, czy on kurwa chciał koło kogoś pobyć, czy co. <clears throat> Dobra. Lecimy dalej z tematem. Naprawdę. Ja nie widziałem czegoś tak kurwa egoistycznego, jak w Polsce. No naprawdę, kurwa, no to jest dramat. To jest kurwa, proszę państwa, dramat, co się dzieje. Każdy myśli o swojej dupie. No chyba że jakiś biznes ma w tym, no to myśli też o twojej, nie? Żeby się wykorzystać. Ja nie mówię, że seksualnie, ale że jakoś tam.
No. Tak to jest. Gdzie ty tak zapierdalasz tym motocyklem? Podobno bardzo ważne jest, żeby mówić motocyklem. Jak powiesz przy jakimś takim, co jeździ na motocyklu, motorze, to się kurwa pogniewa na ciebie. Kurwa, może bym zatankował. Chuj, nie chce mi się dzisiaj wysiadać już z tego samochodu. No, ale zjadłem dobre kanapeczki takie na wieczór, jeszcze sok wypiłem, taki zielony. <clears throat> Bardzo dobry, nie wiem co tam jest, kiwi czy coś. Niektórzy to na kiwi to w ogóle są, jak to się mówi, no, uczuleni, znam takie osoby. Także temat, mówię, szkoda, że ten kanał jest jeszcze taki słaby, bo na przykład można by było zrobić takie audycje i ludzie by dzwonili, tam jakiś numer by się wzięło, nie? Jakiegoś pierwszego, lepszego, nieważne nawet z jakiej sieci. <clears throat> Teraz każdy może dzwonić na wszystko, nie? I byśmy sobie porozmawiali właśnie o tam, nieważne tam, jak ktoś nie chce się przedstawiać, to nie musi, bo to nie musi być coś takiego, że to musi być przymusowe, nie? I można by było porozmawiać właśnie, co ten kurwa debil robi, przecież tu próg jest niezły. I co, zjechał kurwa, tu ma progi, napierdala, a tam pięknie ten też, kurwa, ci ludzie mają w mózgach najebane. Słuchajcie, dobra, byłoby coś takiego, że można zadzwonić, jakieś live'y na przykład, no bo to musi być live, nie? No skąd by mogli wiedzieć wtedy, że można zadzwonić. Także na live'a sobie dzwonić. Wiadomo, że wygłupiają się tego, nie? No bo to normalne, że tam na cztery telefony z jeden byłby tam z wygłupami, nie? No ale to wiadomo, no co tu się denerwować, nie? To jest normalna sprawa. Ale wiecie, no można fajnie sobie porozmawiać na ten temat i ludzie mogliby się podzielić swoimi, wiecie, swoimi takimi doświadczeniami w tym temacie, nie? No bo naprawdę, wiecie co, ja nieraz myślę, że już kurwa wszystko wiem, a nieraz jak mi ktoś kurwa opowiada, no po co ta kurwa, durniu jeden? Nie klnij. Nie, no to wiadomo, nie, że trochę emocji to musi być. A co, najebany mam być na wizji, na tych live'ach, znaczy na live'ach, no na tych nagraniach, tak co ja już daleko do przodu za bardzo się wysuwam. <clears throat> Także nie bądź taki, jak to niektórzy mówią, hej do przodu. Dobra, jedziemy sobie na spokojnie trasą zamkową. No i dobra, dalej właśnie mówię o tym, że fajnie by było tak pogadać sobie z tymi ludźmi, nie? I ich doświadczenia, wiecie, żeby się pochwalili tymi swoimi doświadczeniami życiowymi, bo to też się przydaje.
Jeśli chodzi o życie, nie? No bo to wiadomo, że to jest takie, im więcej wiesz, tym lepiej, ale nieraz to na farcie jadą. Często na przykład oszołomstwo jedzie na wariata, jeszcze lepiej wychodzi niż tam ma jakieś plany. Także nie można powiedzieć. Tu przy okazji się pokażę tutaj, o, Stettin Eye. Piękne koło, trochę mniejsze niż w Londynie. No i takie karuzele, czy co to jest? No ładne, ładne. A tam się już wynurzają to, co mruga. Dźwigozaury szczecińskie. No ktoś, kurwa, w końcu pomyślał w tym jebanym mieście, no bo to, kurwa, ciężko jest. Jeśli chodzi o takie inicjatywy jakieś, to naprawdę, kurwa, mi się, słuchajcie, ja to myślę, że jest, kurwa, jakaś epoka Gierka, kurwa, bo to jest naprawdę ciężko w chuj, no. Czekajcie, gdzie może tu ja sobie pojadę jakoś inaczej teraz, bo tu wam trochę pokażę Wały Chrobrego, nie? Kurwa, nie spojrzałem na telefon, tylko na tą klapkę. Mówię, czy to się nie nagrywa, a to się nagrywa. Patrzcie, jak jest pięknie. Te wały po lewej. No w telefonie to tak nie wygląda, bo zerkam sobie. Nie ma tej, wiecie, takiej głębi, nie? I ja bym się chciał tu wbić. Tylko czy mi się uda? Uda mi się, bo jest ten już, kurwa, w BMC musi popierdalać, jebany. Kurwa, to też jest stan umysłu, ta BMW, kurwa, takie dobre auto w miarę, a tak spierdolili, kurwa, w sensie, że wiecie, znaczy spierdolili, nie, że oszołomstwa dużo jeździ tym. I tego. I reputacja tej BMki to jest taka, że kurwa, jak już BMK, no to wiadomo, że głowa rozjebana, nie? Ale nie dużo, tylko 90% tych wszystkich ludzi, no. Mam znajomych, co jeżdżą BMK-ami, są w miarę normalni, to nie mogę powiedzieć. No mają swoje strzały, ale tak ogólnie, no, o życiu myślą, wiecie, lepiej niż inni, nie? Fajne mają przemyślenia i tak dalej, ale i tak dalej. Miałem tego nie mówić zwrotu, bo to jest taki obstukany, no. Nie można być, kurwa, taki, wiecie, od kalki. No tu mamy Wały Chrobrego. No, ładne latarnie, oświetlone. Przystanek nawet nie widziałem. Admiralska, że tu jest ulica, no to też nie wiedziałem. Co my tu mamy? Urząd Wojewódzki, Muzeum Narodowe, coś jeszcze. <clears throat> No pięknie, tu jest, naprawdę jest pięknie. Kurwa, na którym ja biegu jadę, nawet nie wiem. Na dwójce? No.
No proszę, kurwa, z walizkami zapierdalają. Ale jak chodniki rozjebane, no to co? No, ale oni są innego koloru skóry, to jeszcze można ich nie zauważyć. Nie mówię na M coś, bo to jest podobno bardzo brzydko. Zresztą dla mnie, kurwa, no co to za różnica, czy on jest Chińczyk, kurwa, czy Afroamerykanin, czy ktoś inny, kurwa, jak znam takie, kurwa, narody na przykład, tak jak nasz słynny, kurwa, że ten ci bardziej dopierdoli niż taki. Taki ci jeszcze pomoże, kurwa. Naprawdę. Kurwa, ja spotykam się z tym chamstwem pierdolonym, to już mam dosyć, naprawdę, wiecie. Wyjebałbym najchętniej na jakąś wyspę. Jaką wyspę? Wyspę bezludną. Czy bezludną to też całkowicie nie, bo to tak nie jest za fajnie, nie? Dobra, jedziemy. Co to jest? Malczewskiego? No. To była gdzieś taki Dragon Smok, czy coś takiego, że chińska taka restauracja wypasiona. Kiedyś byłem. Która to godzina w ogóle jest? Jest ta pierwsza 56. Czekajcie, do sklepu już chyba nie zdążę, ale no właśnie tutaj ta restauracja troszkę wcześniej była na rogu. No. No, pojedziemy sobie jeszcze trochę tą główną ulicą tutaj. Kurwa, patrzcie, w bloku na przykład tym po lewej. To co, już wszyscy śpią o 10? Patrzcie, jedno się tylko świeci na... Nie no, na drugim coś tam, czerwone i tam obok, później na trzecim. A tam się chyba odbija, nie no, tam jeszcze idziesz na tym. No kurwa, gdzie ci ludzie są w ogóle, ja nie rozumiem. Już poszli spać? Dobra, 15 minut nagrania. Może chodzą tak jak no, te dziewczyny jeszcze się spaceruje, w sumie ciepło, może są gdzieś na spacerach. Nie, ja wam powiem, jak ludzie zapierdalają gdzieś, kurwa, w tych pracach, wykańczają się, kurwa, psychicznie, to muszą sobie, przychodzą i, kurwa, albo tabletki wpierdalają. Wiecie, ile tego, kurwa, schodzi, tych tabletek?
Kiedyś w aptece tam znajomi pracowali. Kurwa, to tak się mówi, ale tych tabletek to kupują kurwa miliony. Albo jak nie tabletki, to monopol, wiecie, nie? Małpka. Podobno te małpki mieli tam opodatkować jakoś bardziej. No to te małpki, a jak nie, to jedno i drugie, nie? Jakąś relanium, czy coś takiego, hydroksyzynę teraz się bierze. Kurwa, no. Ale ja się w sumie nie śpieszę. Petrohead mówi, nigdzie się nie śpieszymy, powolutku, spokojniutko. No kurwa, 75 sekund z życia zabrane. Tu mamy ten słynne te przejście podziemne, nie? Tyle stało, tyle lat działało, ale zrobili tą po lewej stronie tam. Że jest, no, że można normalnie przejść. Szczecinianki podobno są najładniejsze dziewczyny chyba w Polsce. To znaczy, no, <laughs> nie wszystkie oczywiście. 29. Kurwa, dobrze słychać z tego telefonu, powiem wam, że mikrofon w prawo, ja siedzę po lewej i naprawdę to kamerki takiego mikrofonu nie mają. Ja pamiętam, kiedyś miałem taką Nokię 3310, no to po 32 weszły, takie wiecie, wypasione. A ja tam zrobiłem jeszcze, rozebrałem sobie ten telefon. Kiedyś tam trochę coś grzebałem w tych telefonach. I wiertełkiem chyba jedynką powiększyłem ten otwór na mikrofon. To powiem wam, że kurwa, no tak było zajebiście słychać, że ja nie mogę, no. Co to jakiś kurwa, no Norwegia chyba, co? Zapierdala. Te tablice mają takie, no chyba, że elektryk, ale nie sądzę. Że kurwa elektryków takich nie ma. A pojedziemy sobie w prawo, pokażę wam trochę miasta wieczorową porą. Chociaż tutaj, wiecie, w Szczecinie to się tam chuj dzieje, no. Naprawdę. Za dużo się nie dzieje, tylko tu kurwa jest tak pojebane teraz, że tu naprawdę nie ma jak przejechać chyba na tą drugą stronę. Chciałem gdzieś... Jak to zrobić właśnie? Ja tutaj mogę w lewo, chyba mogę. Chciałem wam może pokazać pasaż ten Bogusława, czy jak on się nazywa ten? Na Bogusława, tak? Na Bogusława. No tu już chyba nie przyjadę, oczywiście barykady. Tu bank, Alwior. Tu jakaś szkoła.
A tu w ogóle moja kuzynka ostatnio przyjechała, to po prawej gdzieś tu się tędy też przechodziło. Jakoś tam chyba w głębi i tam na Jana Pawła Jedności chyba Narodowej wcześniej sobie wynajęła apartament. Ale co to ta pani się tak boi? Przecież ja jadę 20 na godzinę, nie rozumiem. Trochę dziwnie, bo to się nie ma co bać. Kurwa, żebym jeszcze na tym nagraniu wam pokazał tą cygańską dzielnicę. No, cygańska dzielnica, no cygańska ulica można powiedzieć, no. Dlaczego można tak nie powiedzieć? I to jest tutaj, tylko podjedziemy. Kurwa, jak ja tam pojadę? Chyba tam nie dam rady teraz pierdolnąć. Nie, nie dam rady, bo to trzeba... Dobra, na tym nagraniu to mi się nie uda. A może jakoś tam na wojska bym machnął? Dobra, chyba tak zrobię. Dobra, zobaczymy. Tak, Jagiellońska kiedyś była dwukierunkowa, no a teraz chuj zrobili jedno. I powiem wam, że to też takie trochę chujnia z patatajnią, delikatnie mówiąc. Pieszy się zbliża do przejścia. I chuj musisz, no nie, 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 ja nagrywam. To nie mogę, kurwa, że ci nie ustąpiłem, bo zaraz będą pierdolić. On sobie myśli, ale pojeb, nie? Też tak często, kurwa, chciałem kogoś puścić. I wiecie co? Jakiś samochód, nie? No ale kurwa, no będzie z tyłu policja jechała i powie, kurwa, pan nie ustąpił. Właściwie to on mi pokazywał ręką, to mam to nagrane, nie? Dobra, jedziemy, jedziemy, kurwa, jedź tym Hondą, no. A ty gdzie się wpierdalasz tym rowerkiem? Co to jest? Te Dacie takie długie, ja pierdolę, jaki rodzinny samochód. Dobra. Tu pyk, pyk, pyk. Zapierdalajcie szybciej, kurwa. Co to, wycieczka jakaś wieczorna do kurwy nędzy. Czekajcie, ja w prawo, no to ja muszę chyba już rzucić kierunek, co? No, wyłączę mi się. No, wjeżdżamy sobie zaraz na pasaż Bogusława. Kiedyś był taki taksy z Butuwa, no to on pokazywał trochę, co tu się dzieje, live'y, nie live'y, wiecie. Fajnie, bo coś się tutaj działo w tym Szczecinie zjebanym.
I naprawdę, kurwa, tutaj nikt nikomu do głowy nie tego. Przecież ludzie siedzą wieczorem, nudzą się w internecie, albo na przykład ktoś sobie wyjechał do pracy do Norwegii, włączy sobie taki kanał i ogląda, nie? Co to w Szczecinie się dzieje, wiecie, nie? Jeszcze zadzwoni, donate'a jakiegoś rzuci. Ja nie mówię, żeby to były jakieś, kurwa, nie wiadomo jakie pieniądze, ale fajnie takie coś się dzieje w tym mieście. No ale coś tam ten, kłócił się z tymi taksówkarzami, później była też taka sytuacja, że zaczął chyba w jakimś MMA, tym takim zabawkowym, youtuberskim, kurwa, tam coś się ten schód w ogóle, nie? Ale fajne, na przykład wsiadaliście do taksówki i było na żywo, słuchajcie, z taksówki, wiecie, jakieś tam gadki, szmatki, jakieś live'y. No to było naprawdę zajebiste. I mówili, kurwa, że on jest z Kaszub, że to... Ja nawet chcę, żeby taki Kaszub tu przyjechał i robił jeden, drugi, piąty, dziesiąty. A banda, kurwa, zjebów w taksówkach, kurwa, taki, wiecie. To. No fajni są też taksówkarze, ale wiecie, no kurwa, jak tego, no, z nosem na kwintę, że on tam, kurwa, coś, nie, tego i wiecie, nauczony tylko, kurwa, jeździć, nic innego, nie nauczony nawet się nie odezwie, kurwa, normalnie do ludzi. I pod tym kojotem tu gdzieś właśnie stawał, a te dupy tam, kurwa, dawały popis, nawet nie wiedziały, że są na YouTubie. Może się tam przyjebali do niego, nie wiem. Dobra. Piękna fontanna po prawej. Widzicie, ludzi trochę jest, to jest super. I jedziemy sobie tutaj. Tu ostatnio właśnie stanąłem z kolegą i tu jakaś impreza była. O, tu piękne, oświetlone. Co to jest? Żabka jeszcze oczywiście pracuje, bo działa. Otwarta, o właśnie, otwarta. To jest cygańska, fajna ulica. Naprawdę fajni są ci cyganie. Jak się ich nie zna, to można tego. Ale jak się ich zna, to wiecie, bardzo sympatyczni, porozmawiać można. Oczywiście coś tam chcą sprzedać, wiadomo, nie? Ale już na przykład już są tacy, że bardzo się tak trochę zmienili, bo proponują te swoje na przykład perfumy czy coś tam, to proponują tak bardzo tego na spokojnie. O, taksówka z tych Ariadnych zapierdala. Myślałem, że mnie otrąbi. No ale nie otrąbił. A kto tam działa w tej Działa ten cały chyba Odys. Odyn czy Odys?